Zastanawiasz się, czy twój partner ma zamiar się z tobą ożenić? Oto 5 znaków, które mogą wskazywać, że raczej nie. Po pierwsze, unikanie rozmów o przyszłości. Jeśli ciągle zmienia temat, to może oznaczać, że nie widzi was razem na dłużej. Po drugie, brak zaangażowania w twoje życie. Jeśli nie interesuje się twoimi pasjami czy bliskimi, to sygnał, że nie traktuje waszej relacji poważnie. Trzeci znak to brak planów na wspólne wakacje czy ważne wydarzenia. Jeśli nie chce planować przyszłości, to może nie widzi was jako pary na stałe. Czwarty sygnał to unikanie przedstawiania cię znajomym czy rodzinie. Jeśli nie chce, abyś była częścią jego życia społecznego, to może być alarmujące. I wreszcie, piąty znak – brak rozmów o małżeństwie. Jeśli temat jest dla niego tabu, to może nie ma zamiaru stawiać kolejnego kroku. Zwróć uwagę na te sygnały, bo mogą wiele powiedzieć o waszej przyszłości.